W języku staropolskim nazwa Hel oznacza wydmę, pustkowie, cypel. Cześć wszystkim. Jedziemy na Hel. A dojechać tu można na przykład koleją, której budowę rozpoczęto w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Ale linia kolejowa łącząca Hel z Puckiem, oddana do użytku na początku lat dwudziestych, nie była pierwszą próbą stworzenia komunikacji kołowej w obrębie Półwyspu Helskiego. Jeszcze przed pierwszą wojną światową wykonane zostało torowisko wąskotorowe łączące Hel z Jastarnią. Natomiast sama stacja w mieście Hel powstała w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku ruch pociągów sterowany jest w Gdyni, a na stacji pozostała tylko obsługa kasy biletowej. Ale oprócz podróży pociągiem, wytrwali cykliści mogą tutaj dotrzeć trasą rowerową o długości około czterdziestu pięciu kilometrów, która rozpoczyna się już w Pucku, prowadzi do Władysławowa, a potem przez wszystkie miejscowości Półwyspu: Chałupy, Kuźnica, Jastarnia, Jurata, aż po Hel. Jedzie się nią całkiem przyjemnie wśród cienia drzew Nadmorskiego Parku Krajobrazowego, co znacznie uprzyjemnia podróż. Zaraz po opuszczeniu stacji kolejowej napotkamy Galerię Rzeźby Kaszubskiej, usytuowaną w zmodernizowanym parku przy ulicy Dworcowej. Jest to ostatni z helskich parków, który nie był zagospodarowany. Znajdują się tutaj drewniane figury, które zostały wyrzeźbione przez lokalnych artystów. Wszystko, co tutaj się znajduje, czyli na przykład brama, którą przed chwilą widzieliście, ławki, czy też śmietniki, zostały wykonane z drewna.
Przychodząc tutaj nawet samemu, można posiedzieć w całkiem spokojnym i małomównym towarzystwie oraz nieco przypomnieć sobie dzieciństwo. A to za sprawą głównej atrakcji, którą jest niespełna piętnastometrowa rzeźba rzepki, wykonana z jednego kawałka drewna. Zresztą została wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa. Figura ta oraz niektóre ławeczki zostały wykonane na podstawie wiersza Juliana Tuwima pod tytułem Rzepka. Pomnik obrońcom Helu, poświęcony bohaterskim obrońcom poległym we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w walkach w obronie Helu, które trwały trzydzieści dwa dni. Obecny pomnik odsłonięto w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. W Helu jest też wiele zabytkowych domów, na przykład ten dom rybacki z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Budynek Morskiego Laboratorium Rybackiego w Helu, który jest pierwszą polską placówką na usługach rybołówstwa, powstałym w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Aktualnie morskie tradycje badawcze w Helu kontynuuje Stacja Morska Instytutu Oceanografii Uniwersytetu Gdańskiego. A spójrzcie, jaką można nawet piękną panterę spotkać.
Ale one nie są łatwe w ułożeniu.
Ale patrz, patrz. Taka pantera.
Hel może poszczycić się pięknymi plażami. I to do wyboru mamy dwie urocze plaże. Jedną położoną nad otwartym morzem, w większości na cyplu helskim, zwaną Dużą Plażą, i tą od strony Zatoki Gdańskiej, zwaną Małą Plażą, położoną tuż przy helskim Fokarium, między portem morskim a wojennym. Ta zatokowa plaża z racji swojego położenia praktycznie w środku miasta posiada doskonałą infrastrukturę turystyczną. W pobliżu jest sporo barów, restauracji i sklepów. Z kolei, żeby dojść do plaży na cyplu od strony otwartego morza, trzeba przejść przez odcinek lasu. Ale wtedy dojdziemy do bardzo szerokiej i nieco mniej uczęszczanej plaży. A niewątpliwą zaletą urlopu na Półwyspie Helskim jest to, że w jakiejkolwiek miejscowości się nie zatrzymamy, to spacer na plażę nie zajmie nam wiele czasu. Tu zwyczajnie jest wszędzie blisko. W okolicy plaży jest także sterówka kutra rybackiego. Miasto Hel zakupiło ją, by stworzyć nową atrakcję turystyczną, w której będzie można pokazać pracę rybaków.
Współczesne rybołówstwo połowy pod, pod potrzeby przetwórców. W okresie poławiamy dorsza, później poławiamy szprota, latem staramy się łowić śledzia we, we wczesnej jesieni,
Ze środków unijnych sterówka kutra została wyremontowana i wyposażona w urządzenia multimedialne, w których obejrzeć można film na temat pracy rybaków.
dorsza. Dokładnie tak jak potrzebują tego odbiorcy. Bardzo zmieniła się technologia połowu śledzia i szprota, ponieważ staramy się złowić w najkrótszym czasie jak największą ilość. Ryby od momentu wybrania do momentu przetransportowania do portu zostają schłodzone do temperatury około trzech do czterech stopni Celsjusza i po około dwóch do trzech godzinach kuter dopływa do portu i ryby są przetransportowywane na samochód w możliwie najkrótszym czasie. I samochód jedzie do
Jeżeli lubicie historię, to polecam muzeum, które usytuowane jest w zabytkowym budynku dawnego kościoła ewangelickiego. Jego początki sięgają piętnastego wieku. Muzeum Rybołówstwa prezentuje zarówno historię Helu, jak i tradycyjnego helskiego rybołówstwa i rzemiosła szkutniczego Kaszubów. Na dziedzińcu można oglądać między innymi największą bezpokładową łódź do połowów przybrzeżnych, drewniane elementy różnych łodzi i statków oraz drewnianą łódź motorową. Cena biletu obejmuje także wejście na wieżę widokową.
Hel ma także swojego Neptuna. Jest to posąg wykonany na wzór rzeźby Neptuna z włoskiej Bolonii. Ma ponad pięć metrów wysokości i waży ponad dwie tony. Zaraz obok Neptuna stoi zegar słoneczny, który pokazuje całkiem niezły czas. Port w Helu wybudowany został w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy przez rząd pruski. Pierwotnie przystań kutrów i łodzi rybackich osłaniał falochron o konstrukcji drewnianej. Dopiero kolejne modernizacje dokonane przez rząd drugiej Rzeczypospolitej oraz późniejsze doprowadziły do uzyskania aktualnego wyglądu. Na terenie portu znajdują się przedsiębiorstwa zajmujące się połowem ryb oraz budynki i hale niezbędne do funkcjonowania przetwórstwa rybnego. Port daje schronienie kutrom i łodziom rybackim, a także pełni funkcję przystani dla wodolotów i statków wycieczkowych. W porcie ma swoje miejsce również przystań jachtowa z zapleczem gastronomiczno-sanitarnym i placówką odprawy granicznej. Cały Półwysep Helski należy do Nadmorskiego Parku Krajobrazowego. W okolicy Władysławowa ma tylko około stu metrów, a najszerszy jest w okolicy Helu i tu ma około trzech kilometrów. Warto odwiedzić Hel, ponieważ zdaniem ekspertów już w dwa tysiące dwusetym roku nie zobaczymy go. Wcześniej stanie się wyspą z powodu podnoszącego się poziomu mórz, a sam Hel może zniknąć z Bałtyku już za sto lat.
Jeżeli podobał Wam się odcinek, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.